Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani.
No i mamy pilny wyjazd. Z Majcią.
No, jedziemy do weterynarza.
No.
Coś jej wyskoczyło na, na szyi, na skórze.
Na szyi.
I ona to dzisiaj tak podrapała,
Czarne, twarde i...
że aż krew zaczęła z tego lecieć. I zakleiliśmy to,
Nie, nie da rady. No cały czas próbuje się tam dostać.
ale tak, ale ona non stop próbuje się tam dostać i non stop to drapie. Nie wiemy, co to jest, jedziemy do weterynarza, zobaczymy, co pani, co pani albo pan doktor powie. Sierść tam wycięłam, no ja tam, tam coś jest, ale co to jest, to ja nie wiem, wolę tego nie ruszać.
Będzie miał łatwiejszy dostęp.
Tak.
No jest coś takie czarne i coś tam wystaje, nie wiem.
Nie wiem.
Czy coś się wbiło.
Ale, ale to na pewno nie jest kleszcz.
No nie, no to nie.
Bo kleszcz to my wiemy, jak wyglądają, bo Majcia nieraz miała i, i wiemy, jak to wygląda.
I drapie jak oszalała.
No.
Nie wiem, czy taką szerszą obrożę da lekarz, żeby zasłonić. Czy to wytnie, nie wiem.
Nie wiem, też nie wiem co. No ale jedziemy, zobaczymy, co powie.
No, no widzicie, i zawsze coś się dzieje u nas.
Tak. A ja właśnie wróciłam, bo byłam na, na tym, na laserze buzi. Raz na trzy miesiące chodzę i praktycznie naczynka, naczynek już nie mam prawie wcale, a trądzik różowaty bardzo ładnie schodzi. Dzisiaj akurat jestem trochę czerwona, no bo jestem po, po laserze, co nie?
Mhm.
Ale tak bardzo ładnie schodzi.
Biedna się będzie zaraz bała nasza niunia.
No.
Ale trudno. Trzeba chuchać na zimne. A akurat pani wyjeżdża.
Tam dalej troszkę pojadę, co ja będę się tu... W... Zaraz zobaczymy. A nie, dobra.
Nie, to tyle miejsca na środku nawet jak postawisz to.
No bo ja tak zrobię.
A akurat pani z psem weszła, no. Trudno. No, Majcia już po wizycie.
Tak.
Jesteśmy parę złotych lżejsi.
Lżejsi.
Patrz, jak mu ktoś porysował drzwi.
No. Jeszcze wzięłam dla Bartusia przeciwko pchłom.
Ktoś, kto nie wie, to już mówimy. Bartuś ma pchły, chociaż nie wychodzi, bo Majcia je przynosi.
No, Maj, Majcia mu prezenty znosi.
Tak, Majcia mu prezenty znosi. Bartuś bardzo dobrze reaguje na, na tabletkę przeciw pchłom, którą dajemy mu raz na trzy miesiące i jemu nic nie jest. Pchły się nie trzymają. A Bartuś ma taką sierść gęstą, że tam cokolwiek znaleźć, a tym bardziej, że on się nie da, od tego trzeba zacząć. On się nie daje po, po, poszukać. To wolę dać pieniążki, daję tabletkę i mamy święty spokój. A Majuni znów nie wolno tabletek ani nic, bo ona ma, jak wiecie, padaczkę.
No.
Co to pani powiedziała, że ma?
No w życiu nie zgadniecie nazwy tego czegoś, co Maja ma na szyi.
Jak to się nazywa?
Pani mówi, że samo bo je, po jakimś czasie się zagoiło, ale po co męczyć? Ona się drapie jak... Nie zgadniecie nigdy, co ona ma. Hotspota.
Hotspota ma.
Ona ma punkt dostępu.
<laughs>
To jest zapalenie jakiejś skóry z czymś tam zro...
Miejscowe zapalenie skóry.
zropiejącym czymś i nazywa się hotspot.
No.
Nie wiem, czy się spotkaliście z taką nazwą?
Dostała tak, dostała teraz zastrzyk. Dos, tak, dostała zastrzyk, dostała yy, maść do smarowania dwa razy dziennie i od soboty przez pięć dni tabletki.
Dwa. No.
Tak, także. I pani powiedziała, że najprawdopodobniej wszystko minie, nawet nie trzeba do kontroli.
No, no mi się zdaje, że ona już to raz miała też kiedyś. Tylko że miała, mieliśmy do apteki jechać.
No ale pierw chciałeś tu.
Ja nie mówię, że pierw chciałem tu.
No ale po co będę krążyć pierw tu, a później do apteki?
Ale później będzie ruch. Będzie korki będą.
No to pojadę sobie jutro do apteki.
No, jak chcesz. Musimy kupić Majci przysmaczki. Co nie?
Takie, takie te inne. One są tylko tu albo w Kiku.
Tylko tu, no.
W Kiku kiedyś były.
Kiku rzadko ostatnio coś.
Ale coś ostatnio nie ma.
Nie ma tu gdzieś cienia, tam jest może.
Tak właśnie szukam. Patrzę.
Normalnie u nas jest dwadzieścia stopni w cieniu dzisiaj. Ta pogoda jest masakra. W nocy był mróz.
Mhm.
No ten się tu wprasował.
A tam?
A my się damy tam dalej. O, koło tego Opla.
Tu postawimy.
No na wprost masz. No.
No, tu nie ma zakazu.
Ale jest taksi.
Ale nie ma zakazu. Tu widziałeś kiedyś tu taksówkę?
A nie.
Ja też nie.
A nie, bo to stary jakiś ten. Tesco, widzisz? Jeszcze.
Wyłącznie Radio Bis.
Normalnie nagrody po pięć pięćdziesiąt.
Po pięć, nie, pięć dwadzieścia. A jak kupowaliśmy, to były po trzy siedemdziesiąt. A już są po pięć dwadzieścia.
A powiedz, czym twój mąż był zszokowany?
Czemu?
No ceną czego?
Nie pamiętam. Piwa!
No.
Piwa, właśnie teraz. Łaj, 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 łaj. Ile piwo kosztowało?
pięć pięćdziesiąt. No bo ja od dwóch miesięcy piwa w ogóle nie piję.
Masakra! No.
No i kurde, i się zszokowałem ceną.
I to się, i to się chwali.
Było po cztery, a jest po pięć pięćdziesiąt. To nie?
No.
Aż dziwne.
Ja, mi, mi tam jest wszystko jedno, bo ja piwa w ogóle nie piję, bo ja go po prostu nie lubiałam i nie lubię. Nie lubię zapachu piwa. Ja wypijam jedno piwo rocznie.
No, a mi po prostu przeszło. Przeszedł smak. Przeszła mi ochota.
Jedno piwo rocznie, jak jest bardzo gorąco, czasami z sokiem małe piwo wypiję. Także u mnie browary by popadały.
No.
Ale bardzo lubimy podpiwek sobie zrobić.
No, ale tam nie ma alkoholu, tam jest pół procent.
No, tam jest pół procent gdzieś tak alkoholu, do jednego procent.
A trzeba zrobić, no.
No, no trzeba...
A gdzieś chmiel widziałem, mamy w domu.
Mamy, mamy, trzeba zrobić, bo ten, jak to się nazywa? Eee, butelki już się nazbierały.
Mhm.
Co oni tam robią?
Obcinają, elewację będą robić. Jakieś haki stare obcinają.
Czekaj, bo nie wiem, nie, nie widać.
Nie widać, no.
Czy jedzie tu, czy tu.
Miałeś mówić coś jeszcze.
A, z tą myjką.
No.
Słuchajcie, y, ja tak jak mówiłam, ja tą myjkę dost-, dostałam, dlatego że kupiłam ten odkurzacz. W dwudziestym drugim roku żeśmy kupili i jak napisaliśmy o tym odkurzaczu coś, to wtedy tą myjkę dostaliśmy, ona chyba za złotówkę była.
Mhm.
Więc, y, ale któraś z was pisała, że ma Kärchera, tak? Taką myjkę i też jej się sprawdza.
No i to jest podobne bardzo.
I tak, Kärchera widziałam, że są w, w sklepach. A tej nie ma, dlatego że no, jej w ogóle chyba nie, nie wiem, czy ona była w sklepach.
Też nie wiem, czy to nie była do odkurzacza.
Tylko, nie wiem, nie powiem wam. Ale nie mogłem, nie mogę już dostać do tej myjki, do Electroluxa właśnie, tego specjalnego płynu. To wzięłam sobie, słuchajcie, zamówiłam do Kärchera. Do identycznej myjki, tylko że do Kärchera. Do mycia właśnie szyb, okien i e, tych e, e, kabiny prysznicowej.
I u mnie tam kabina prysznicowa to przede wszystkim chodzi o, o osad z mydła. Kamienia nie, bo my mamy bardzo dobrą wodę. My nie mamy twardej wody, więc u nas kamień się nie osiada, ale osad z mydła tak. Także jadę sobie jeszcze, bo już jest, zobaczę ten, ten płyn i to wam powiem, czy on się sprawdza, czy nie.
Mm.
No, także to wam powiem. Ale dopiero wtedy, jak, jak wypróbuję. I on chyba nie był drogi, ten płyn.
A nie pamiętam.
Bo to jest koncentrat w ogóle. Do karsze, do Karchera. Bo do tego Electroluxa...
No to mówią Karcher, Karszer, jak to tam zwał, tak zwał.
Karcher, no tam...
Ale wiedzą, każdy wie, o co chodzi.
Tak, no ale, ale wiedzą, ale każdy wie, o, o co chodzi.
Bo zaraz będą nas poprawiać, nie?
A no to trudno, no, no, co, co, co ja na to poradzę?
No. No samolot tam leci, patrz, szybciej od ciebie troszkę.
No, nic na to nie poradzę.
Ty po swojemu, nie?
Tak. Nic na to nie poradzę. Bo ten, co ja miałam dołączony do, do ten płyn do, do tej myjki, tam była taka ta malutka próbka, co nie? To ten płyn był ekstra. No, do Electroluxa już się nie... O, krótkie spodenki i krótki rękawek.
O! Krótki rękawek. Becia musiała kupić sobie loda,
Bo mi cukier spadł.
bo cukier spadł. I wzięliśmy loda Oreo.
Oreo.
I Becia już nie chce takiego loda. Nie smakował ci, nie?
O Jezu, gdzie ja jadę?
Tu, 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 światła nie działają.
Tu? Aha.
Tam to nigdy nie wyjedziemy. No i w ogóle powiem wam, że nam nie smakował.
Nie, nie, więcej razy tego loda już nie kupię.
No. Musimy jechać dookoła, bo światła nie działają. A tu gdzie staliśmy, to wyjeżdżają jako ostatni.
Te, te, ja nie wiem. Kiedyś wzięłam Magnum loda. Też chciałam spróbować, mówię, spróbuję. To był też mój pierwszy i ostatni raz. Był tak słodki, że no nie szło tego przełknąć. A ten lód, mm, dla mnie on nie był słodki. Ty powiedziałeś, że był. Dla mnie...
No taki smak miał dziwny, no.
O właśnie, o. Nie, on nie był dla mnie słodki, tylko smak miał dziwny. Po prostu mi on w ogóle nie smakował. To nie był w ogóle mój smak. W ogóle, a nie, a nie było takiego, ja bym wolała takiego e, śmietankowy, waniliowy, truskawkowy, o. To takie to są moje lody. I czekoladowy też, ale taka, taka typowo e, czekolada, nie takie czekoladopodobne, tylko typowa czekolada, żeby to była, to tak.
Mhm.
Czekaj, bo jedzie jakiś.
Także myjka fajna, tylko mówię, no nie podam wam żadnego kodu czy czegoś takiego, bo to nie była ani współpraca, ani nic, po prostu pokazałam wam to, o czym zapomniałam w szafie. I powiem wam, że jedna z was też mówiła, że kupiła ten odkurzacz, tylko zapomniała wysłać y, zdania, co nie? Z, y, to tam trzeba było wysłać. Mówi i, i, i zapomniała to zrobić i szkoda, bo miałaby myjkę tak samo.
Czego zapomniałeś coś?
E, ona, no bo tam trzeba było jakieś coś tam napisać o tym, o tym odkurzaczu.
O.
Tam jedno zdanie, że na przykład jest bardzo fajne albo coś tam, wszystko jedno. I wtedy jak się właśnie coś wysłało, tak, to wtedy właśnie
No i paragon skserować. Mm, stoi.
stoimy, bo tam i leci ta tir wielki. On się nie zatrzyma.
W ogóle to mogliśmy tam rondo objechać, nie?
No mogliśmy.
Mm. Objechać sobie i pojechać.
Ale tak to jest, kiedy ja ciebie słucham.
Co mnie słuchasz?
Jak jechać?
Przecież ja ci nie mówiłem, jak masz jechać.
Mówiłeś?
Nie.
Czemu z daleka nie powiedziałeś, że światła nie działają? To twoja wina.
A co by dało, jakby działały?
To bym pojechała na wprost.
No ale nie pojechałaś. To trzeba było stać na wprost. To jeszcze byś stała.
Ale nie, to tam jak żeśmy skręcali na górę, to trzeba było powiedzieć, że światła nie, e, światła nie działają. Ja nie widziałam, bo widzisz, że mam noszę okulary. To ty masz sokoli wzrok.
Tak, ja mam sokoli wzrok.
Dobra, wszystko jedno.
O.
Ale niedobry, normalnie nie mogę. Cały czas mam smak tego loda.
No ja też mam tego smak jego.
Taki niedobry lód. Ja lubię te ciasteczka Oreo, bo są smaczne, ale lód je był okropny.
Leon! <laughs> Leon! Kurczaki!
No, kurczaki, kurczaki, kurczaki.
Korki. Trzeba było już tego jednego wpuścić.
Dobra, niech jedzie. Jedź.
Ale nie ma gdzie.
No, kurczaki, kurczaki.
Bo ciężarówka. No. V dziesięć, jaki silnik.
Kurczaki. No.
Bo tam taki jakiś o... Mota, mutation.
No, Becia kupiła sobie płyn.
Ale wiesz co? Czytam komentarze, to nie wszyscy my, myją cały czas okna.
No.
Są też takie panie, które myją tak jak ja. Uważają, że dwa, trzy razy w roku jest wystarczająco.
Ale pan gdzieś coś wykombinował, bo tamten chce skręcić. To dobrze, to my wjedziemy.
No. Trochę. Ustawimy, gdzie jest ten y, cień.
No, ja to nie będę szedł. Tam w cieniu staniemy, żeby nam nie było z Majcią gorąco. O, pan coś tu dłubie. Malują pany.
Pany malują.
Malują pany. Aha, tak, postawimy. To wszyscy uciekają.
Tam dalej.
Za czerwonym? Za czerwonym, za tym jeszcze. Tu nie ma dla nikogo tych jeszcze znaków. Dobra.
No, my już w domku. Słuchajcie, powiem wam o tych czereśniach. To są te odmiany. Rivan, Burłat, tak?
Mhm.
Kresowa i ka-, Karesowa i Majówka.
Czy karysowa? Mhm.
I teraz tak, fajnie, bo właśnie tak. Majówkę zapylacze jest ta i ta. Później y, y, ta, tam gdzie są strzałki, po prostu one między sobą są zapylaczami. I to są wszystkie czereśnie, te, te cztery odmiany, które o, owoce mają już w maju i w, na początku czerwca się je. I dlatego one nie są e, robaczywe.
Mhm.
I powiem wam, że ja którąś czereśnię e, kupię i e, no bo tam, no to, ale to nie, to e, tą śliwkę, co żeś wycią-, wyciągnął.
Wytniemy tą dużą, starą. Aha, no to po co nam tyle czereśni?
No. Albo tą na tą, tą, e, e, jak to się nazywa? E, no. Mm, nie wiem. To kwaśne. Czerwone, małe. Wiśnia.
Mhm.
<laughs> No, to ta jedna, co tak źle owocuje. Jak będzie tak źle, to ją się wy, wy, wypieprzy, a po-, posadzi się jedną y, czereśnię.
No to zobaczymy.
No co? Dobra. I teraz tak, patrzcie. Byliśmy u weterynarza. sto, sto osiem złotych.
dwieście osiem.
Ej, Boże, dwieście osiem złotych.
Ty cukier sobie sprawdź. Bo już gadasz od rzeczy.
Jeszcze raz. I wracam z powrotem, bo okazało się, że faktycznie mam niski cukier i, <laughs> i gadam głupot.
Gadasz od rzeczy, no.
Ale już się Pepsi napijam, będzie dobrze. dwieście osiem złotych. E, zaraz wam pokażemy, co się Mai stało. I słuchajcie, to, tak jak mówiłeś, to jest taka ta dziwna choroba, zapomniałam, jak ona się nazywa. Ty też zapomniałeś.
Taka dziwna nazwa. I to się wszystko rozwinęło tak szybko, że szok. Dostała tak. Rano z jedzeniem lub po jedna tabletka od soboty. Dostała pięć tableteczek. Tak. I dostała taką maść przez siedem dni dwa razy dziennie. Taką, o, to już, już jej żeśmy posmarowali. Tak, maść. Tak, dostała Majcia. No i kupiliśmy dla Bartka y, tabletkę na pchły.
Mhm.
I od czego ci się to Mai stało? Słuchajcie, to mogło stać się od wszystkiego. Mogła ją pchła ugryźć, mogła ją mrówka nawet ugryźć. Pani nawet powiedziała, że mogła ją e, dźło, dźbło trawy ukuć i też mogło taką acz, o, odczyn taki alergiczny, taki aż ten mogło spowodować.
Mhm.
Także no nie wiemy. Ale grunt powiedziała, że, że to nie jest takie groźne, ponieważ my żeśmy zareagowali zaraz. A to jest właśnie przede wszystkim to tej choroby, że ona tak bardzo szybko przebiega. W ciągu godziny się to potrafi zrobić. I u nas tak było. Kupiliśmy to, bo było po dwa pięćdziesiąt dziewięć. To sobie coś tam zrobimy. To jest jak pizza, ale to wygląda jak te, jak te placki, takie te tortilli.
No w netto kupiliśmy.
No, po dwa pięćdziesiąt. Tych kupiliśmy trzy po pięć złotych chyba i dwadzieścia groszy. No i wziąłeś sobie jeszcze orzechy.
Mhm.
Ani tych, ani tych ja nie lubię, także to nie dla mnie.
A te drugie jakie były?
To są brazylijskie, a to jest jakaś mieszanka orzechów.
A, ta jest mieszanka, no. Mhm.
I wzięłam właśnie coś takiego, to jest właśnie do tego karchera, karchera, wszystko jednak to się mówi. I to, to kosztowało chyba około trzydzieści złotych. To jest pół litra, ale słuchajcie, to jest, yy, jak to się nazywa, yy, koncentrat. Tego się je, leje do dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody, leje się tylko jedną zakrętkę. I nie będę Wam polecać, bo nie wiem, czy to jest dobre, czy nie, chociaż czytałam bardzo dobre opinie, dlatego chcę spróbować. Jak będę myć następne okno i będę pi-, myć kabinę, to Wam powiem, czy to jest dobre. To wtedy y, powiem Wam, podejrzewam, że za, dopiero gdzieś za tydzień powiem Wam, czy, czy to się opłaca, bo jeżeli wiesz, trzydzieści złotych za pół litra, a to naprawdę się roz-, tego, to może akurat no będzie fajne.
Mi teraz ta nazwa chodzi po głowie jak... Tylko że ja mówiłem w samochodzie, nie?
A tego... No i teraz chodźcie, po-, pokażemy Wam u Majci i się po...
No zobaczymy, jak śpi, to nie będziemy jej budzić.
Nie, obu-, znaczy nie obudzimy, no pokażemy.
W ogóle to zobaczcie, jak Fruzia sobie śpi.
Tak, ona tak śpi.
No. I teraz śpi fajnie, bo tak to leży na plecach.
<laughs> Leży. No, <laughs> leży wywalona kółkami, tak?
Tak, Fruziunia?
No. I patrzcie, to jej się tutaj zrobiło. Czekaj. Patrzcie.
Pani doktor jej wycięłam. O, widzicie?
Ale już troszkę zeszło.
Już troszkę zeszło.
Bo ją pilnujemy.
Żeby nie drapała. I to się w ciągu godziny zrobiło.
No. Mhm.
Podrapała i od razu. Co nie? Zaraz będziemy Majcia ten smarować tą, tym, tym kremem, maścią.
No. Bartuś!
Bartuś? Nie, on teraz tam będzie miał czas.
Chodź!
No i Majunia sobie tak leży.
No, także będziemy się z wami żegnać.
Tak.
Na dzisiaj to tyle. Żegnamy się z wami.
Dziękujemy za komentarze, za wszystko.
Za wszystko. No.
No.
I Fruźka.
Tak?
Do zobaczenia.
Pa, pa.
Pa, pa.